Pielęgnuję, ja nie wiem, co się dzieje, też chciałem zobaczyć.
Dzień dobry. Czy kogoś jest, czy kogoś było takie Audi czarne?
Dzień dobry. E,
Nie. Bo delikatnie ci Dodge'a zniszczyłem, a ci go za niego nawet nie zapłaciłem.
Spoko, nie no, jest dobrze.
Nie no, ogólnie mam, mogę ci ten, dam ci 100 koła na ten, a jutro ci doniosę resztę, bo nie mam przy sobie, muszę do banku zajść.
Dobra.
Mhm.
Przez widzowie.
Fajno. Wychodziłeś stamtąd. No ja widziałem, że tam jest garaż.
No, pracuję tam.
To nie, tam nie wygląda jak hurtownia.
Halo, halo, witam was widzowie w kolejnym odcineczku na kanale. O, widzowie, ogólnie to muszę wam kilka rzeczy wytłumaczyć, bo mieliśmy bardzo spory problem z serwerem. I niestety, jak widzicie, u Hiroshiego nie ma tej szmary na twarzy. Próbujemy coś z tym działać, ale jest naprawdę wielki problem. Mamy z serwerem teraz. Tak samo jest kilka innych małych zmian na twarzy. Więc po prostu przymknijcie na to oko, są to już problemy nie nasze, nie z naszej winy, tylko z problemem serwera. No ale możecie za to zostawić widzowie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, napisać jak wam tam po nowym roku. My wam życzymy widzowie tego zdrowia, szczęścia na nowy rok, żeby lepszy był. No i co, możecie też zobaczyć, jak się dzisiaj Hiroshi ubrał. Ja tutaj zarąbiście ubrał. Teraz idzie właśnie do banku, bo musi wypłacić 50 tysięcy dla tego młodego za Dodge'a kupić. Chcę mu dodać Dodge'a. No, do Dodge'a zapłacić. Więc sobie szybko idziemy. Wejdźmy tutaj i grajmy.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Ja bym chciał wypłacić pieniądze.
Dobrze.
Dobra, widzę, wypłacamy.
Wpłacić?
Wypłacić.
A, wypłacić. Dobra, dowód.
Tak, tak.
Dowód.
Proszę.
Hiroshi tutaj, dobra, dobra. Mhm. Ile?
50 tysięcy.
O kurde, dobra, chwilka. Proszę, dowód. Chwila.
No już dawałem, tutaj leży.
Znaczy, dla pana.
Aha, dobrze, dziękuję. To jest widzę. Dobra, widzę, to czekamy sobie.
Dobra, 50 tysięcy dla pana.
Mhm.
Proszę.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, znikło z panu z konta.
Dobrze.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, widzowie. Co się dzieje?
Chcę burgera wpłacić.
Dobra, chodźmy stąd. Ziomek chce sobie burgera wpłacić, nieźle. Ja pierdzielę, widzowie. To teraz tak, musimy... No, Hiroshi jedzie na garaż, więc musi wezwać taksówkę. Więc czekamy na taksówkę i jedziemy na garaż. Dobra, widzę, taksówka już podjeżdża.
Okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I ja już panu tutaj wklepuję GPS-a. O, proszę, proszę jechać.
Dobrze.
Jak panu w ogóle dzionek mija?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak? A jak święta minęły? I nowy rok? Mhm, jakiś nie chcę z nami gadać. Dobra, widzowie, jedziemy.
Słucham, słucham pana?
No, pytam się, jak tam nowy rok panu minął, Sylwester, te sprawy.
A, super, super, proszę pana.
Tak?
No.
Dobrze, proszę jechać. Dobrze, wie pan co? Tu może wystarczy, tutaj będzie git.
Tutaj zaparkuję.
Dobrze, dobrze, ile się należy?
Proszę. $50.
Dobrze, proszę. Tutaj panu daję.
Dziękuję. Szczęśliwego nowego roku. Do widzenia.
No, już po nowym roku, dziękuję, do widzenia. Dobra, widzowie, pójdźmy sobie tutaj, żeby nie wiedział, gdzie idziemy. Tutaj sobie pójdźmy. Dobra. Idziemy na garaż, widzowie, zobaczymy, co tam słychać. Dobra, widzowie, miejmy nadzieję, że jest młody, bo musimy zapłacić pieniądze. Na pewno ktoś jest na garażu. I właśnie, czy jest gdzieś tu mój Dodge stoi? Jak powiedzieć, tylko nie, gdzie on jest? Gdzie będzie młody? To jest dobre pytanie. Siema.
Ty, siema.
O, to ty.
Ta, to ja.
Włosy zmieniłeś?
No, zapuściłem ci trochę.
No dobra, ja mam dla ciebie pieniądze za dużo.
A, dobra, dobra, to chodź na górę.
Dobra. Widzowie, jakie to auto stoi, ciekawe. Dobra, chodźmy, zobaczymy. Siema, panowie.
Siema.
Cześć.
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 O, siema. Kante. Nie wiem, nie odzywa się. Dobra, no to gdzie my idziemy? Po prostu masz tutaj ten.
Dobra, dobra, daj, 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 daj.
Po co to iść? Trzymaj. Przejdź sobie.
Dzięki.
Idę zobaczyć Dojo. Czy coś masz, jakąś sprawę?
Możesz wziąć, możesz wziąć.
No wiesz, już jest mój.
Możesz wziąć do to. No wiem, wiem.
Gotowy jest?
Tak, tylko zamknąć drzwi i jest gotowy.
G. Siema.
Cześć, cześć. Cześć. Ja tu no chyba tu nowy taki jestem, nie wiem, nie widziałem cię nigdy w garażu.
Co tam? No to chyba ty jesteś nowy, bo ja jestem tu już długo.
No to ja mówię, że nowy jestem. Czy czymś, może byśmy zapoznali się jakoś.
A. Hiroshi.
Ren.
Siema. A ty kim tu jesteś?
Cześć. No ja takim, no powiem ci, że informatykiem wszystko robię, takie rzeczy informatyczne dla całej tutaj naszej jakby organizacji tej.
Okej, informatyk.
No tak.
Te swoje takie komputerki bawisz się?
No bawię się, bawię się.
No dobra. Nie wiem, idę zobaczyć Dodge'a, chcę zobaczyć?
Gdzie ci wszystko się dowiesz o wszystkim.
Git.
Swój samochód?
No.
No to fajny, fajny.
No, jadę się przejechać się. Przetestować.
No to zaraz to.
Dobra, widzę, przetestujmy go. Przejedźmy tutaj kawałek. To Dodge, widzowie? Ładnie. Ładnie wygląda. Bokiem lata. A jeszcze lepiej brzmi. Co? A, dobra.
Cześć, chodź, mam ci kogoś do przedstawienia.
Mhm.
To jest Ren, jeden z najlepszych informatyków.
Tak, poznaliśmy się już.
Dzięki niemu zrobimy ten transport na Kajo.
No właśnie, możesz trochę zapowiedzieć, co to tam.
No właśnie, dziś 22 się tu zbierzemy. Tu będzie taki kuter.
No.
Na niego będzie załadowane kilkadziesiąt. Starczymy do naszych ludzi na Kaju.
Okej. Dobra, widzę.
Mafia.
Dobra. To niech może Ran bardziej wytłumaczy to bardziej jako ten... Dokładnie, co będzie się działo.
A, później wam wytłumaczę. Jak
Dobra, czyli coś co jest do roboty, czy mogę sobie jechać coś porobić?
chill. Teraz masz chill.
Dobra.
Ren ci pokażę jedno miejsce.
Okej.
Przejedź się z nim, on ci pokaże. To jest taka moja dziupla i po części też jego.
Dobra. To Ran, pojedziemy moim nowym Dodge'em, okej?
No to można powiedzieć na dwa samochody, jak chcesz. W sumie też tam muszę pojechać swoim.
No. No dobra.
Sobie zostawił swój.
Dobra, to najwyżej tak zrobimy. Możemy. To weź prowadź. Dobra, zajedziemy. I zobaczymy, co nam mają do pokazania. Co jest? Okej, widzowie. I oni go zatrzymują?
Proszę zjechać na pobocze również.
Co się dzieje? Co jest, widzowie?
Co się stało?
Tenpenny z Stanowej Straży Przybrzeżnej. Zauważyliśmy podejrzaną aktywność państwa na terenie portu.
A co dokładnie się stało?
Proszę uchylić szybkę oraz podać dokumenty tożsamości.
Dobrze, proszę.
Dobrze, proszę chwilę zaczekać.
Dobrze. Co jest, widzowie? Służba jaka? Przybrzeżna, roczna portowa? To jest nie tak. Czemu oni nas zatrzymali? Dobra, nie wiem, widzowie.
Jest to konieczne, od razu mówię. Przy okazji proszę otworzyć bagażnik oraz maskę pojazdu.
Dobrze. Dobrze, proszę.
Maska oraz bagażnik. Musisz wejść do środka, kurwa.
Dobrze. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję. Proszę w takim razie udać się do moich kolegów, a następnie tam zaczekać.
Okej.
O co się stało? Mówię.
Nie wiem, dobra, chodź ten. Dobrze już.
Dobra, i proszę tak stać.
Ja skaczę.
Tak. No.
Ja skaczę.
Nie, ogarnij się.
Sprawdź to Porsche.
Dobra.
Otwórz maskę oraz bagażnik. Otwórz, otwórz im. No bo dobra, ja się tym zajmę.
Mhm. Co jest, widzowie, jesteśmy zatrzymani? Ale to co? O co chodzi w ogóle, panowie? To ja nie wiem, widzowie. Któryś ma gdzieś chyba gnata w gaciach. Może nie znajdę.
Dlaczego się tak kręcicie sportowymi samochodami na bardziej zubożałej części portu?
Mogę się, proszę pana, wrócić? Powiem wtedy panu.
Możemy się obrócić?
Może pan dać ręce w dół, a następnie się w moim kierunku odwrócić, natomiast grzecznie i powoli.
Dobrze, no to ja mogę wytłumaczyć. No po prostu sobie jeździmy, testujemy, kupiliśmy sobie nowe auto, jeździmy sobie, bo tam jest mniejszy ruch. Tam można troszkę, wie pan, sobie pojeździć, przyspieszyć, prosta droga.
Przyspieszyć.
Przyspieszyć.
Ale oczywiście my tego nie zrobiliśmy. Broń Boże. My tylko mówimy, że tam dobrze się jeździ, nikogo nie ma ruchu takiego, można sobie coś tam, wie pan, pośmigać.
Można, ale nie zrobiliśmy tego.
Panowie, ja wam powiem, jak to wygląda aktualnie. Na terenie portu niedawno znaleźliśmy duży skład narkotyków i mamy wzmożony ruch działań policyjnych.
Mhm.
W tej sytuacji musieliśmy was celowo sprawdzić kontrolnie. Były na was ustawione dwa patrole, ja oraz moi pomocnicy. Na szczęście nie znaleźliśmy u was nic, co by nas potencjalnie zainteresowało.
Rozumiem.
Natomiast jeszcze musimy was przeszukać.
No dobrze, no to mamy się znowu odwrócić?
Możecie się od razu przyznać, czy macie przy sobie broń.
Ja nie mam broni.
Nie.
Przeszukaj ich.
Dobra, widzę.
Czysty.
Panowie, czy ja tam widzę...
Czysty.
A.
Czyści obydwu.
Dobra, w takim przypadku będziemy musieli was puścić.
Dobrze. Dziękujemy. Możemy wejść do auta i dojechać?
Do widzenia.
Do widzenia, miłego. Dobra, widzowie, uff.
Dobra, chyba to znaczy, że możemy jechać. Dobra, weź prowadź do tej dziupli. Dobra, widzowie, jedźmy tam. Może teraz już nas nikt nie zatrzyma. Dobra, widzowie, wjeżdżamy już za miasto. Nie, skręcamy, okej. To jest tutaj. Po co tutaj? Okej. Co jest? Dobra, to jest stanę. Okej, co to za miejsce?
Takie miejsce fajne, powiem ci. Fajne, fajne. Ja tam mam swoją dziupelkę. Dużo komputerów, wszystko dla mnie.
Co jest, widzowie? Okej.
Wszystko z kantem mamy takie rzeczy, więc no nie jest zła. Możesz sobie przychodzić, zobaczyć sobie.
Co jest, widzowie, ale to jest duże.
Mamy takie miejsce dowodzenia.
O. Okej. Czyli tutaj dzisiaj to zbiórka, czy to nie tu?
Jest.
Czy na garażu normalnym zbiórka będzie?
Co?
Z tym przemytem, to będzie tutaj, czy na garażu?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. To już Kanto ogarniał wszystko.
Okej.
Tu mamy takie dla medyków, wiesz.
Tu jakieś...
Jakby po jakiejś akcji ktoś był ranny tutaj.
Dobra. Ale to jest ogromne.
To jeszcze...
Ile wy to budowaliście?
No to jest tak duże.
Tam jest przejście?
Tutaj jest...
Dobra, co ja będę się ty pierdolę. Przyjadę się tam, zobaczymy, widzowie. Ty, ale dziwne było to zatrzymanie.
Poczekaj, prawie zostało już.
Dziwne było to zatrzymanie.
Co dziwne.
To zatrzymanie.
No dziwne, trzeba się czepili, nie wiem do czego.
No.
Jedź tu. Tu mamy jeszcze takie rzeczy.
O kurde.
I tam u góry wszystko jest moje dowodzenia, wszystko moja baza dowodzenia jakby. Tutaj właśnie ten przemyt to właśnie było ogarnianie.
Co jest? Okej, ciekawa kaska. Widzę, już wiem, gdzie Kantes trzyma całą kasę.
Takich przemytów.
Co jest, widzowie?
No widzisz. Wszystko było ogarniane.
Okej. To już stąd Kante ma wszystkie informacje na temat przemytu.
I jeszcze mamy takiego, że jakby był jakiś dla osób, to tutaj jest, jeszcze są.
Czekaj. No nic, ciekawe. O kurna. <laughs> Ciekawe.
No co tu jest, widzę, chore. Chore gówno. Za przeproszeniem. Co jest tu jeszcze? Co jest? A to co, żołnierzy trzymacie?
No to takie łóżka. Słucham?
Żołnierzy jakieś trenujecie?
Nie no, jeżeli jakaś będzie akcja, że na przykład albo jakiś schron trzeba będzie, no to ten schron jest dobry, nie? I patrz, ile to jest głęboko pod ziemią.
No ogólnie to. No właśnie, ile wy to wydaliście na to? Dobra, nieważne. Ile wy to budowaliście?
Jest no długo, długo, ale no opłacało się.
No. Zegarek, okej. No nie wiem, widzowie mocne. Ja, to pewnie szef opłaca i tak dalej.
No tak, no ale wiesz.
Mocne, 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 mocne.
Ale i tak dużo. No już nas to miło miał rzeczy, pieniędzy.
No nic. Dobra, no to ja sobie jadę ogarnąć kilka spraw jeszcze. Czy coś. I...
Powiem ci, może Hiroshi byśmy się umówili na jakieś piwo. Na przykład jutro.
No dobra. Jak tam bez problemu.
Może byśmy gdzieś wyskoczyli.
Dobra.
Dobra. To do jutra.
No, do dzisiaj wieczorem. Czy ty... A, ciebie nie będzie na akcji, to będziesz tutaj ten pilnował tego pewnie.
No ja będę pilnował stąd.
No, cześć, cześć. No dobra. No ja jadę.
Dobra.
Dobra, widzowie, naprawdę mocne, strasznie mocne to, jak oni tutaj wykombinowali. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, no to co, my chyba jedziemy na garaż. Albo nie wiem, czy Hiroshi ma jakieś sprawy do ogarnienia? Ruda z szefem znowu gdzieś pojechali. O kurde, znowu gdzieś pojechali na jakąś misję. Nie wiem, ten agent Fibu się nadal nie odzywa. Nie ma z nim żadnego kontaktu ani nic, więc... Nie wiem. Ja pierdzielę. Dobra, czekajcie. Dobra. Dobra, widzowie, jedziemy. Nie wiem, czy on za mną jedzie. Nie, nie jedzie za mną. Okej, dobra, myślałem, że on za mną jedzie, widzowie. Cześć panowie. Kante.
No.
No to ogólnie jest delikatny problem.
Jaki?
Policja stoi przed garażem.
Znaczy to tam służba. No nie idź tam, stój! Nie!
Spokojnie.
O,
Nie, stój.
To jest FBI, czy SWAT, czy co?
ja się z nim dogadam.
Czy to zwykła policja jest?
Ochrona portu.
No to jak ochrona, to co ty myślisz?
Dobra, nie idźcie tam z karabinami, chłopie, SWAT się wzywam wejście.
Ty to nie idź, ty to nie idź.
No to jaki jest jeszcze raz plan?
No po prostu, no, tam stoi łódka załadowana. My idziemy, ja stoję, wy z boku patrzycie, czy nikt nie podpływa, jacyś ludzie, którzy chcą nam ukraść towar, bo to jest dość drogie.
Mhm. Dobra.
Dopływamy, zostawiamy łódkę i my idziemy trochę dalej w głąb wyspy, tam jest garaż z dwoma furami, my je zgarniamy i potem mostem tu wracamy na tą dziuplę, co widziałeś, jedziemy tymi furami.
Dobra, dobra. Wszystko wiem. Dobra, to jedę się ogarnąć, ubrać się i czekamy. Dobra, widzowie, czyli plan jest prosty. Ładujemy łódkę załadowaną, płyniemy łódką na kajo, rozładowujemy, kradniemy auta i lecimy. Wracamy mostem. No, ciekawe, czy to będzie takie proste.
A, dobra, jedziemy.
Chodź, przejdziemy.
Dobra. A jak tam jest to straszne, to nie będzie podejrzane, jak wyjdą trzech chłopów zamaskowanych z karabinami?
Nasi.
No już się ściemnia powoli, panowie, więc będzie git. Dobra, widzę. Działamy. Zobaczymy. Zobaczymy, co dzień przyniesie.
Umiesz pływać?
Ja pewnie, że umiem, ale nie potrzebuję. Jezu, myślałem, że walnie łódką w głowę.
Ja też.
Że nie wyrobi. Ciekawe widzowie, jak się tym pływa. Chodźmy, zobaczymy. Kierowca sobie popływa łódką? Dobra. Tu się to odpala. O! Odpaliłem!
No to jak wejdzie, to masz płynąć ty.
Czekaj. O.
Stój!
Nie wszedł?
Dobra, ty płyniesz, to dobra.
Dobra, zobaczymy.
Ja idę jak Titanic.
Ale... Dobra, widzowie, my płyniemy. Pewnie trochę tam będziemy płynąć tym kutrem. Wiecie o tym. Kante. Panowie.
Kante, mamy chyba problem.
Jaki?
No nie widzisz na prawo?
Mogę strzelać?
Ognia!
Dobra, odjeżdżaj, odjeżdżaj, odjeżdżaj. Leć, płyń, płyń.
Co jest, widzowie? Przecież oni zaraz wsparcie będzie jakieś. Dobra, nie strzelajcie. Ja pierdzielę. Co wy zrobiliście? Kante!
Żeby ich dogonić.
Ja pierdzielę. Dobra, płyńmy już tam i tyle.
Ja wejdę, zobaczę, ja ci będę mówił.
To co potrzeba?
No kurna, nic nie widzę.
Płyń prosto, widzisz to światło?
Dobra. O kurna, nie wiem.
Dobra, stój! O kurde.
O.
Dobra, to nie nasze, wysiadaj.
Dobra. O Boże, widzowie, Hiroshi jego zdolności. O kurna!
Dobra. Pakuj!
Ja pierdzielę.
Dalej, wynurzaj się!
Ja pierdzielę, widzowie. No to nieźle. Dobra. No nie! Hiroshi, co ty robisz? Jezu, jaka zimna woda.
Chodź, żyj. To jest szefem. Dobra. Ciężarówka cała załadowana. Wszystko już dopięte. Dzięki. Nasze fury są?
To.
Dobra. Chodź, Hiroshi, informatyk, zajmij się resztą.
Okej.
Idę z wami.
Dobra, tak. Ty masz dopiąć resztę, co szef kazał, nie?
Co jest, widzowie?
No tak.
Macie jakąś furę dla nas? Ej, macie jakąś furę dla nas?
Macie...
Okej, chyba mamy iść za nim.
Chodź.
Dobra, widzowie, ale to jest klimacik. Patrzcie, jak to, widzowie, wygląda potężnie.
Chodź.
Dobra, bierz ten samochód, ja idę jeszcze dopiąć wszystkie rzeczy.
Ja pierdzielę.
Masz zaznaczone.
Kante! Wytłumacz mi, kurna, wybierzecie ludzi tutaj normalnych, czy po co? Ja się nie chcę tutaj, kurna.
Właśnie nie wiem. Nie wiem, co z nimi jest nie tak. Zaraz.
Nie wiem, weź, ja naprawdę. Bo to się nie chce mi się, jak ja kurna jadę tutaj tyle godzin, a wy nawet nie jesteście zorganizowani.
Nie wiem, no człowieku. Zaraz przychodzę tego ich szefa i będzie tu nowy, przyjdzie ktoś lepszy. Prosto, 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 prosto.
Gdzie to auto?
I tu ta szopa zaraz na prawo.
Dobra, widzowie.
Tu ta szopa, o, jest go.
Dobra, widzowie, nie wiem, tragedia. W ogóle niezorganizowani są.
Kompletnie niezorganizowani, ale furki bardzo ładne.
Którą bierzesz?
Biorę te małe.
Które?
To ta niebieskie. Nie widzę, co to jest, bo jest tak ciemno, że tragedia. Odjedź, odejdź trochę.
Odejdź, muszę wyjechać. Odejdź!
Wyrysy.
Ogarnięto już jest wszystko, tam już dopięli wszystko. No, przywieźli mnie.
Ja pierdzielę, dobra. Ja widzę, że tutaj jest straszna nieogarka na tym kraju.
No, ten K jest strasznie nieogarnięte wszystko.
Nie wiem, to chyba szef musi wprowadzić jakiś większy rygor. Bo jest padaka. Ale dobrze.
Jedziemy przez lotnisko, ale to fajna fura ta.
No.
Jedź na lotnisko, tam przez most mamy jechać. Takie informacje mi doszły.
No dobra, no to jadę. A, bo to jest ten, dobra, to zapomniałem.
Nie tutaj, tam do góry.
Serio, nie jestem drugi raz może w życiu na Kajo?
Co tam?
Mówię, że jestem drugi raz na Kajo może? Dobra, jest już ten most.
No to jest ten most, idziemy. Możesz troszkę dać przyspieszyć, bo to prosty most.
No bardzo, właśnie słyszałem o nim, że jest super most do sprawdzania na przykład prędkości auta. Muszę to chyba wziąć swojego Dodge'a.
No tak. No można wziąć, można sprawdzić.
Ej, albo jakieś wyścigi.
Też można, mogło być.
Coś zrobić na prędkość. Nie jest takie wcale złe.
Co tu się dzieje?
Co jest? O kurde. Dobra.
Aha, mój.
Co ja mam robić? Co jest, widzowie? Blokada.
Podejść muszę troszkę do nich.
Wysiądź z pojazdu.
Dlaczego? O co chodzi?
Wysiądź z pojazdu w tej chwili, oboje.
Chowaj broń, chowaj broń.
Chowaj klamę, chowaj klamę.
Od razu ręce w górze.
Już, już, już.
Ręce w górze wszyscy. Na kolana.
Już.
Panowie, zabezpieczcie ciało z tyłu.
Dobra, widzowie.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy chyba.
Czysto. Ja pierdzielę.
Oła!
Nic ci nie jest? Nic ci nie jest?
To jest...
Większość kamzy dostałem, ale jeden trafił w nogę.
Ja pierdzielę, co to było?
Ma kamizelki, małe rękawiczki.
A, Kante!
Oła!
Dasz radę.
To, da radę, da radę.
Dasz radę jechać? Ja pierdzielę. Sorry, Kante! Muszę. Nie przejadę tym.
No poczekaj, odsunę się. Odsunę tu górze.
Weź odsuń te rajoty, bo mnie to boli.
Ja pierdzielę, widzowie. Kante, ty coś o tym sobie wiedziałeś? Czy tu będzie jakaś obława?
Nic nie wiedziałem.
Ja pierdzielę, widzowie. No nieźle.
Dobra. Dobra, wsiadaj.
To idziemy raz.
Poczekaj, poczekaj.
Dawaj.
Nie, nie wiem, czy to jest rozsądne.
No jedź
Trzeba...
Jawią się.
już, już o nas wiedzą, już jest za głośno.
Nie. Dobra, jedź.
Jedź, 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 jedź.
Wysadzaj. No i poszły.
O.
Ja pierdzielę.
Co to masz? Co to się dzieje?
Nie wiem. Ja pierdzielę, co to było? To jest!
Co jest?
A! Au! A!
Stop, panowie!
A.
Sprawdźcie ich.
Dobra, dobra, sprawdzam, sprawdzam. Wysiadaj.
Do wszystkich jednostek mamy cel.
O.
Misja zakończona powodzeniem. Zbierajcie ich i jedziemy do szpitala.